Co twój brat ukrywał przed rodzicami? Mój trzynastoletni brat Bartek poprosił rodziców, czy może pobrać aplikację do gry w szachy na tablet i wszyscy byli w szoku, bo jego koledzy marzyli o strzelankach i bijatykach, a on chciał przesuwać pionki po planszy. Rodzice zgodzili się od razu, bo u nas w domu panowały dość ostre zasady. Zero gier, zero social mediów. Najpierw lekcje, potem ewentualnie jakaś rozrywka. Bartek od zawsze był raczej cichy i trochę wycofany, więc wydawało się, że to idealna zajawka dla niego. Szybko wpadł po uszy. Po szkole zamykał się w pokoju, słychać było, jak mruczy pod nosem ruchy, typu skoczek na E cztery, szach, a jak rodzice pytali, to nagle się ożywiał i gadał o strategiach i schematach logicznych. Po dwóch miesiącach zaczął się robić podejrzanie tajemniczy. Zamykał tablet, gdy ktoś wchodził, tłumaczył, że tylko rozkminia układy w głowie, aż pewnej nocy słychać było, jak z kimś rozmawia, nie szeptał do siebie, ale normalnie dyskutował. Rodzice pytali z kim, a on, że niby sam na głos trenuje, niby pomaga mu to myśleć. Ojciec poczuł, że coś jest nie tak i następnego dnia sprawdził tablet, aplikacji szachowej nie było. Bartek mówił, że przerwa i że teraz robi zagadki pamięciowe w głowie. Wtedy ojciec zainstalował program śledzący i po kilku dniach włos mu się zjeżył na głowie, bo okazało się, że ta aplikacja była fałszywa i prowadziła do strony, gdzie grało się w szachy błyskawiczne za prawdziwe pieniądze. Bartek miał tam konto pod nazwą Król Szachów sześćdziesiąt dziewięć i ponad tysiąc sześćset złotych wygranych. Ojciec obejrzał jedną partię i nie mógł uwierzyć, ten cichy chłopak wyzywał dorosłych jak rasowy streamer. Teksty w stylu obrona słabsza niż u mojej siostry, a potem rozwalał przeciwnika w pięć minut ruchami, których ojciec nawet nie rozumiał, co było jeszcze dziwniejsze. Bartek naprawdę był genialny, rozwalał gości, którzy grali od dekad. Jeden z nich oskarżył go o oszustwo i zażądał rozmowy wideo, więc Bartek odpalił kamerę. W trzydzieści sekund rozwiązał trzy zadania szachowe i potem ograł gościa w siedmiu ruchach, tłumacząc na bieżąco każdy krok. Wtedy wyszło na jaw, że pół roku wcześniej Bartek został wyrzucony z drużyny szachowej w szkole, bo podczas turnieju ośmieszył trenera przeciwnej drużyny. Facet nazwał go gówniarzem, więc Bartek ograł go na oczach dwustu osób, punktując głośno każdy jego błąd. Szkoła uznała to za niesportowe zachowanie, a Bartek w domu powiedział, że szachy go znudziły. Tak naprawdę budował swoje drugie życie online, odbudowywał reputację i zarabiał. A przede wszystkim pokazywał wszystkim, którzy go skreślili, jak bardzo się pomylili. Aplikacja nie była wymówką, tylko tarczą, żeby ukryć, jak dobry się stał. Tamtego wieczoru przy kolacji ojciec postawił na stole szachownicę i powiedział: zagramy partię. Bartek pobladł i zaczął się wykręcać, ale ojciec tylko się uśmiechnął. Jedną, dla starego człowieka.